Pamiętny dzień. Po dwóch latach.
Możliwe, że ostatni.
Mama, jedziesz!
O, po dwóch latach wsiadam za kółko. Ania zostawiła nam auto. Jedziemy na zakupy. Trzymajcie kciuki, żebyśmy dotarli na miejsce.
Mama, umiesz kierować.
Bo po lewej stronie. Na szczęście w automacie, więc pół biedy.
Co to automat, mama?
Automat jest taka skrzynia biegów.
Gdzie mamy jechać? Daj, mama.
Kierownica po prawej stronie. Ja za każdym razem się mylę i wsiadam po złej stronie, i... a mama teraz ma kierować.
Gaz, hamulec, gaz, hamulec.
Tyle. Trzeba nawigację włączyć, daj.
No okej, to chcę nagrać.
Wiem, wiem który.
Dobra, dobra.
O, mama, z grubej rury dał jej takiego napędu, że jak Lamborghini takie brum brum. O, jak, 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 jak. Mama, <laughs> myślałam, że mama przywaliła.
Masz?
Jakby to Państwu powiedzieć, pewnych rzeczy się nie zapomina, nawet że z lewej strony dojechaliśmy cali i zdrowi. Co prawda wycieczka krótka, bo tylko dziewięciokilometrowa, ale jesteśmy. Idziemy na zakupki.
O, Marysia chce kupić swoją własną kurtkę. A tam Maurycy i Marcel kupują własne rzeczy za własne pieniądze, które, które zarobili przy pomocy tacie.
Mnóstwo automatów do gry dla dzieci. To jest mocno niepokojące. Dlaczego w Australii hazard stanowi taki problem? Zabawa. Wszystko zaczyna się od zabawy,
Dobry
a kończy poważnym uzależnieniem.
Mama, mojego mojego życia. Patrz, tam jest za darmo.
Tak, wszyscy myślą, że to zabawa i tylko wrzuć dolarka. A kończy się
A zależy od tego całego.
długami, kredytami.
Witam Was, rodzinka Kowieckich, i mamy ogłoszenie, że rozpoczęliśmy, założyliśmy Patronite, więc jeżeli chcecie nas wspierać w tej podróży, to macie taką możliwość.
Że i możliwe, że nie dopłyniemy do po... I myślę, że też nie dopłyniemy do Polski.
Możliwe, że dopłyniemy do Polski i taki jest nasz cel ostateczny.
Albo... A, albo że nie.
Nie zostajemy w Australii?
Mamy dla Was kilka propozycji. Będziecie mogli przeczytać, e, jakie to są propozycje właśnie na...
Ja chcę coś powiedzieć.
E, podlinkujemy Wam e, w opisie tego filmu.
Zaraz powiesz, okej?
E, zaglądajcie, patrzcie i, i możecie...
No mówię.
Co możecie? <laughs>
No pomóc nam, nas, nas wspomag-, nas wspomagać, dobra.
Ukończyć ten rejs. Was
Więc...
Pa!
wspomaga. Nowy tydzień. Zaczynamy od wywozu śmieci z jachtu i dostarczeniu wody. Mamy pierwszą kontrolę policji za nieposiadanie przez dwie osoby kamizelek ratunkowych, co jest w Queensland obowiązkowe. Dodatkowo dowiedzieliśmy się, że dinghy musi posiadać napis jachtu, że jest przypięty do jachtu. W innym wypadku uznawana jest jako oddzielna jednostka pływająca i powinien podlegać rejestracji. Wlewaj!
To ja mam trzymać sobie.
No co ty? No bo cię proszę, co?
Posaunowali,
To, ale trzy dolary ty jesteś winien. Pokaż palcem.
pokąpali się w jacuzzi,
Mega, mega, mega fajne. Gdzie mogę to schować?
skorzystali z gorących pryszniców. Wracają do domu.
A?
Gdzie? Do plecaka, no gdzie?
Którego? Bo to mokre.
Do którego wolnego, no. Wszystko jest mokre.
I przy okazji wygrałam zakład z tatą. pięć dolarów moje.
Hazard w rodzinie się szerzy.
Bo ty wiedziałeś, że nie pójdę.
No, mówiłam ci, że nie pójdzie, a ty wciąż poszedłeś w to. Znajdujemy się teraz w Brisbane i szukamy miejsca w jakiejś marinie, ponieważ tata za jakiś czas wyjeżdża do Nowej Zelandii, do pracy, więc szukamy <laughs> jakiegoś miejsca, żebyśmy mogli stać z mamą, żeby było bezpiecznie, żeby, no jak coś się stanie, ym, aby się nic nie działo, ale jak przyjdzie jakiś wiatr albo jakaś burza, to żebyśmy byli bezpieczni, no. <laughs> Więc, yy, a zaraz będziemy jechać i będziemy zwiedzać Brisbane. Yy, mama prosiła, żeby uwiecznić, kto prowadził. <laughs>
Żeby nie było wątpliwości.
Odwróć się. Kamerę odwróć.
Po co?
Żeby się było widać, jak mówisz.
Widać mnie w okularach mamy. Serio widać.
Pierwszy raz widzę, no takiego, jeszcze nie widziałem takiego, zobacz. Z takim chudym, długim dziobem.
Hej, jestem obok ciebie, Marysia, jestem tu za tobą.
Podróże małe i duże. Szukamy miejsca dla Donny, żeby ją bezpiecznie na chwilę odstawić. Żeby się pan kapitan nie denerwował, że kapitanowa z kotwicy zejdzie.
Słuchajcie, szukamy i znaleźliśmy i tutaj się zgodzono, zgodzono, wyrażono zgodę na to, żebyśmy tu wpłynęli.
Oni jeszcze nie wiedzą, z kogo mają.
Oni jeszcze nie wiedzą, z kim mają do czynienia i jeszcze nam po sąsiedzku bardzo sympatycznych ludzi <laughs> za sąsiadów tutaj zrobiono.
A ty zjadłeś swojego lizaka? To. Ja jeszcze nie.
Problem jest taki, że wszyscy z północy, czyli z Wielkiej Rafy, będą spływać niebawem przed sezonem cyklonowym się udawać na południe i wszystkie keje są zabukowane, bo cena jest chyba fajna, dobra, atrakcyjna jest w porównaniu z Gold Coast, to nawet połowę mniejsza, można by rzec.
Tak.
I ubezpieczenie nasze jest wystarczające, a, a w Gold Coast machano głową i mówiono, że mm, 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 że musimy zrobić, się poszerzyć ubezpieczeniowo. No dobra, ruszamy dalej, dzieciaki głodne.
A pan chciałby siedzieć w foteliku?
Ojciec nas tu targał z dobre półtorej godziny, żeby zobaczyć, że na własne oczy, że Google nie kłamał, że zamknięte. Ale mówił, zdjęcie musi sobie zrobić, żeby kolejny klub odhaczyć w Australii. Polski oczywiście. Fajny, Marysia? Mania, wyglądasz, jakbyś
Ja już nie...
cały dzień spędziła w samochodzie.
Ja już nie... Ja już nie będę w foteliku.
Piękny, spokojny wieczór na rzece w Kumrę. Nie ma wiatru, nie ma fali. Cisza, spokój. Pięknie.
Idą, przypłynęli po całym dniu. Jest. Kaczor numer jeden.
Jeju! Co to za wiedźmin przypłynął?
No to było fajnie. Kupiliśmy lody.
Numer dwa i numer trzy.
Kupiliśmy lody.
Co to jest?
Mama! Mikrofala.
Postaw.
Mikrofala do
Taka sam.
Dobra,
frytek.
Weź, misiu, cumę, co?
Moje narzędzia?
Tato. Marcelku, weź cumkę.
Dobra. Dajcie. Ale chciałam zobaczyć, co go złapali.
Przyłapani na gorącym uczynku. Kręci się wokół nas policja na skuterach i łapie wszystkich <laughs> po kolei, którzy e, chociaż trochę przekraczają prędkość, robią fale bądź po prostu nie mają kamizelek.
Tata zabiera Marcela, Marcela kanapkę.
Maciej też miał ostatnio rewizję. Jak płynął z dziećmi na pontonie, Matylda sterowała. A, ale tylko dostali reprymendę, że nie mają... Tak, Maciej nie miał kamizelki, dzieci na szczęście miały. A co to się ciebie czepili? A, że ponton jest niepodpisany, bo jak... Mm, tutaj jest taka zasada, że takie jednostki pływające albo są rejestrowane, albo muszą być podpisane do jachtu. Że w razie czego jak gdzieś odpłynie, żeby było wiadomo, do którego jachtu należą. Matylda już przygotowała szablon, żeby nasz ponton podpisać. Trwa dyskusja. Słabo widać, ale nie będę wychodzić. A tam drugi widać tam z boku. Druga inspekcja. Już mają dwóch na pontonach.
Już na górę nie się, o kurde.
Tak?
Tak.
Matylcia przygotowała szablon w związku z tym, że policja zwróciła nam uwagę. I będziemy teraz próbowały. A, wlazłam! <laughs> Tutaj była próba generalna. Mhm, czy szablon daje radę? No i odcisnęło. Dobra.
Dobra, gdzie to jest?
Poczekaj, bo zaczęło wiać faktycznie.
To co nie robimy teraz?
No nie, spróbujmy no.
To tutaj?
Ops.
Tutaj?
Go ustawić. A myślałam, że bardziej z przodu.
Z przodu, a nie na tyle? O tu?
A może tu, no?
Bo tutaj, żeby, wiesz, żeby to nie była...
Tak, tu jest dobrze.
Bo mam chodź pomóż.
Mhm.
Troszkę wytrzymać. Dupa, bo to się tak staje.
Juhu!
Dobra, jest okej. Fajnie. Jest okej.
Jest Donna. Fajnie, mi się podoba.
Ty, podoba mi się.
Mi też. Z drugiej strony chyba też zrobimy.
Nie.
Nie?
<laughs> Nie, już na pewno nie wyjdzie tak samo.
<laughs> Tak samo dobrze nie wyjdzie.
No. Trochę wygląda jak uły, Dunna, nie Donna. Ale dobrze, trudno, fajnie.
Jeszcze wam pokażę naszą miejscówkę.
A, bo tam na lewo tam trochę jakby ten karton tak się rozjechał, widzisz tam biały tam? To może rozpuszczalnikiem.
Przymalowaną stopę. Dobra, ruszamy w miasto.
Hmm?
Nareszcie udało mi się znaleźć dosyć e, Pralnię w przystępnej cenie, bo za wielką pralkę osiemnastokilogramową zapłaciłam trzynaście dolarów i za dużą suszarkę dwadzieścia trzy i pół kilogramów pięć dolarów, więc za osiemnaście dolarów dzisiejsze ponadtygodniowe pranie. Tylko dzieci mi się nie udało pozbyć. <laughs> Razem ze mną rozwalają pralnię. A że rozwalanie pralni, więc nie będzie dzisiaj nagrody, tak Maurycy? Taka jest umowa, prawda? On wie jaka. Niedzielny poranek. A nie, sobotni, przepraszam. Już przeskoczyłam o jeden dzień. Nadal stoimy na rzece w Coomera, Gold Coast. Właśnie stan wody się obniża. Dzisiaj jedziemy na rynek polski w Brisbane. Upolować jakieś pyszności. Zaczyna się ono o dziewiątej rano, więc wyjeżdżamy o ósmej. Och, Marysia coś tam pokasuje sobie.
Dobra, poczekaj, ale się robi. Się...
Auto pięcioosobowe, więc księżniczka zostaje. Tylko nas odwiezie. Dobra.
Ej, no ja w ogóle.
Drugie podejście dzisiaj do klubu robimy. Bez problemu dojechaliśmy w niecałą godzinkę z Gold Coast. I zobaczcie. Tak to wygląda. Dzień dobry. Ja tu z tą brygadą. Polski klub będzie celebrował siedemdziesięciolecie. Albo obchodzi siedemdziesięciolecie. Tu jest. Gdzie to mi się Posia mogła przyjść? Oczywiście na drożdżówki z makiem. Zobaczcie, taka drożdżóweczka z makiem. Można również e, makowca takiego sobie kupić. Są serniczki. I są pączki oczywiście.
Oczywiście tutaj dzieci się e, mm, <laughs> zajadają hot dogami polskimi z prawdziwymi polskimi kiełbaskami. Nie ma sobie równych. Mamy chlebek. Spotkałam się z Karoliną, która tutaj napisała książki o Australii. Obserwowałam ją na Instagramie, więc bardzo miłe spotkanie. A jeśli ktoś się interesuje, to <laughs> tak, to bardzo polecamy profil Karoliny i książki oczywiście także. Mamy o, smakołyki. Ja zaraz się biorę za makówkę, e, maku, e, makówkę, drożdżówkę z makiem do kawki. Zobaczcie, takie maki tutaj z tyłu nam się prezentują. Jest całkiem sporo osób. Fajnie.
I e, właśnie tak troszkę zrobiliśmy to dzisiaj.
Powstania.
Pięknie.
Pięknie, nie? To to jest nasze archiwum i, i taki mały muzeum.
No. Super.
Teraz wyrabiamy to troszkę, naprawiamy.
Że mogą przyjść rodzice i pokazać dzieciom.
Tak, tak.
Super, pięknie.
Znaczy zaskoczyło nas, że, że przychodzą nawet e, Australijczycy już tutaj. No.
O, tak, tak. Do, do tego klubu ja, mniej więcej siedemdziesiąt procent naszych klientów, którzy tu przychodzą, są Australijczycy. I to jest tak część naszej pracy, żeby pokazać ta polska kultura do...
Okej. Okay. Na jakiej zasadzie?
A no, biblioteka jest otwarta w piątki i jak jest market.
Aha.
I tu
Dzień dobry.
Dzień dobry.
duże, duże remonty będą robione, to już...
Okej. Można do pani przyjść i wynająć, wypożyczyć.
Tak, tak. Państwo są
To trzeba mieć adres, bo my mieszkamy na wodzie.
na, na wodzie, już ostatnie dwa lata krążą jachtem po świecie.
<laughs> Więc nie, nie. Po świecie pływamy. To, to pięknie. <laughs> Tak.
Tak. To po tej, po tej,
Nie, bo pan bardzo ciekawe historie opowiada i to jest ten...
to, to, to po tej drugiej światowej wojny przyjechała ta imigracja i od razu w pięćdziesiątym pierwszym, drugim roku kupili ten duży plac. Był taki stary drewniany dom i to był ten polski klub, a tu te właśnie pokazuje ten budynek budują i to był w sześćdziesiątym ósmym roku.
Mhm.
To tak szesnaście lat zbierali, zbierali. Takie małe puszki od kawy każdy miał w domu, żeby dawać donacji i, i wybudowali ten dwapiętrowy budynek.
Mhm. Dziękuję bardzo za A, a to co to jest?
A to był nawet mniejszy, mały dom e, w innej lokali, w, nazywa się West End i, i, i to sprzedali i kupili ten duży plac.
Aha, bo, bo ten to jest... Tak, bo ten to, to jesteśmy w nim teraz.
Tak, bo, bo to był mały plac, nie mogli rozbudować, a tu mieli duży, duży plac.
Tak, tak, tak. Duży plac, tak.
Więc ten szesnaście lat był ten mały, ten drewniany dom, wybudowali ten budynek i ten budynek dzisiaj pięćdziesiąt pięć lat temu dalej stoi.
Tak.
I tu czasem
No, takie...
parę tygodni temu ambas-, pan ambasador tu był i miał pięć konsuli z nim i mieli tu takie spotkanie na dzień, wynajęli ten pokój na, na dzień, na, na zebranie. A tu dzisiaj nasze wolontariusze dostają nowe koszulki, dzisiaj będziemy rozdawać.
Aha.
Nasza wizyta w klubie polskim w Milton dobiegła końca. Było bardzo fajnie. Mogliśmy kupić dostawę świeżych kiełbasek, pączków, serniczek. Poznaliśmy galaretki, wiele ciekawych osób.
Galaretek.
Pan prezydent
Mama głodna!
oprowadził nas po muzeum, które tutaj się mieści.
Dobre kiełbaski.
Poznaliśmy przesympatyczną panią w bibliotece.
Mami.
Zjedliśmy hot, po hot dogu z polską kiełbaską. No i ja spotkałam się z Karoliną, która pisze książki o Australii i właśnie jedziemy do niej na kawkę, bo nasze dzieci się bardzo polubiły i ganiały razem przez cały okres.
Widzę oczy kolorze zielonym. Widzę w kolorze zielonym.
Poznałyśmy też panią Marię, która pisze prozę, nie, poezję, przepraszam, poezję po polsku i po angielsku.
Marcelek, spróbuj pociągnąć, dobra? I ruszymy, dobra? Trzymaj to. Spróbuj to naciągnąć. Jak będziemy. Zaraz zamknij szybę. Żeby nie było nas widać.
Także wiele fajnych spotkań dzisiaj za nami. My tu sobie z Marcelem wracamy. A tu patrzcie, kogo tutaj po drodze mamy. O, jeszcze nie zdążyłam wpiąć, proszę pana.
No ale jakiś to dziwny, to nie sarna?
Nie, <laughs> to nie sarna, to jest kangur.
Jakiś trochę nie wiem.
Jaka niespodzianka, my tu z Marcelkiem rowerkami wracamy z miasta. Uważaj, wiesz? Nie, nie wiem, na ile on jest taki udomowiony, a na ile ci może wpierdzielić.
Takie małe, takie szyba.
<laughs> Chyba przyszedł na wyżerkę. Ale tu ładnie.
No tutaj byliśmy z tatą, przyjeżdżaliśmy, tutaj się zgubiliśmy z Maurycem.
Aha, dlaczego się zgubiliście?
No bo jechaliśmy, Maurycy tak wolno jedzie, ja muszę ostatni.
Jest, zobacz, jakie on ma fajne łapy, jak się drapie.
Tata tak jeszcze było. Hmm. A w Gold Coast w Marinie widzieliśmy taki, takiego i jeszcze malutkiego.
Tak. Ale cudny. No hej, hej, chłopaku. Albo dziewczyno. Jeszcze nawet nie wiemy, jak to rozpoznać. No dobra, lecimy, bośmy się umawiali.
Chciałem zobaczyć, czy ma siurka, czy ma cycki. A takie nos.
Co tym razem, panie Kowieski, się wydarzyło?
Co?
Co tym razem się wydarzyło?
Kto się pyta?
Ja się pytam.
Nie wiem.
Nie byliśmy w tym mieście.
Czemu wszystko czarne?
Nie wiem, może, może wtrysk któryś leci.
Mama! Mama, ten mikrofon!
Może w stresie.
Mama, mikrofon masz.
O, dzięki.
Nie, bo...
O, no i nie ma.
Coś jest...
Ledwo, ledwo.
Nie ma oleju?
No.
Nie tak.
Takie piękne okoliczności, zachód słońca.
Mamo, no chodźmy jeszcze gdzieś na spacer. Mama, nogi mi bolą w stałym miejscu.
Awarię mamy. Jakąś.
Trzeba dolać oleju, nie wiem, czy wymienić. Kiedy, kiedy mijaliśmy ostatni raz?
Niedawno.
Jak niedawno?
No na Nowej Zelandii.
Nie wejdziemy na tej plaży.
Uważaj, cię nie ochlapało.
A tu nie.
Poważne operacje na Donnie się szykują. Wszystko czarne i brudne.
O, mamy buteleczkę.
Brudne i czarne. Co narobiłeś? Albo robić zamierzasz?
Nic. Codziennie. Pani kapitanowa. Generator piłuje i piłuje. Trzeba olej wymienić. I separator wyczyścić.
Plan działania?
Spuszczam olej.
Wymiana oleju, tak?
Tak.
Idę, no. Pokazuj, co tam masz. Co to jest? Co to?
Dziura.
Dziura w czym?
Tu. W separatorze.
O matko, a czemu, czemu, że ona się zrobiła?
Nie wiem, przegrzała się czy co? Drgań pewnie, wiesz?
Przetarła?
Tak.
O kuźwa. I co to, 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 to tak dymiło po prostu z tego, tak? Maciej?
Tak.
Mamy przyczynę problemu.
Nie jest jabłka!
Dlaczego wszystko mamy przy generatorze czarne?
Możemy ciasteczka! Możemy?
W separatorze mamy dziurę.
Ojej, a to nie jest jakieś wydarzenie jakiś
Ale spuszczam teraz olej.
I kolejna rzecz do wymiany. Tak się prezentują łapy kapitańskie. I cała teka umazana w smole.
Impeleru.
Porządkowanie. Nastał moment porządków w magicznym schowku kapitańskim, w którym mieści się pierdylion śrubek i śrubeczek.
Oh,
I logika kapitańska nie podąża za logiką reszty załogi i nigdy nie wiemy, <laughs> gdzie czego szukać. Ale jest teraz nadzieja, prawda? Że impeler w worku z impelerami będzie się tam znajdował na sto procent.
No w torbie jest to. Mogę podpisać na torbę.
Nie, no już może nie trzeba nawet.
Piszę, to będzie, będę pamiętał dobrze.
A widziałaś? Znasz ten znak? To był na czapce pani królik.
Akcja ratunkowa na rzece Kumura w Gold Coast. Dzieci rano wypatrzyły różową piłeczkę, która się unosiła na rzece i postanowiły ją wyłowić. A to flamingo! Pokaż. <laughs> Ale fajne. Dzielni jesteście. Chodźcie. Marysiu.
Złowiliśmy.
W związku z naszą ostatnią awarią generatora i dymieniem czarnym na cały pokład, to ten brud się rozniósł wszędzie, więc dzisiaj czyszczenie taki, żeby chociaż trochę nabrała blasku. <laughs> O, chociaż tutaj trochę nie bardzo widać. No nic. Tutaj jeszcze wszędzie ślady po rękach Maćka odciśnięte. Więc spróbuję to wyszorować.
Buenos dias, good morning. Zapraszamy na Patronite. Widzimy się na naszym kanale Sail with Donna.